Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Amok i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Grand Theft Auto pięć. Jak widzicie, dzwonimy do Lestera.
Franklin.
What's happening, Lester? Hey, look, you seen Michael? Man, the contact he set me up with is holding out on the payment, dawg.
Huh. Um, let's see. His phone is offline. His credit cards aren't active. This is aberrant behavior. Hmm, last usage is for a flight to North Yankton. There was a signal from his cell back in Los Santos, but now nothing.
Tak, to wtedy co leciliśmy na ten grób.
Damn. Is he in the city, dawg? Shit, he could be in trouble, huh?
I don't know, but it's worth speaking to Trevor. Most likely he was with him in the Midwest. I'll get him to come see you.
Shit, all right, homie. Look, send him to my aunt's crib, all right?
Okej, pojedziemy sobie tędy. Jak widzicie, odpaliła nam się misja od Franklina. Eee, albo dobra, nie pojedziemy tędy. Chciałem sobie tylko zobaczyć, czemu tu na mapie pokazuje taki łącznik pomiędzy. Wow, coś się odpaliło. Ale dobra, po co mam jechać tędy? A, możemy kogoś ratować. Nie, nie chcę. Niech sobie radzi sam. Czemu to jest taki łącznik na mapie? To ja nie wiem. Czyżby tu był most? A, bo tu jest, patrzcie. Tu jest zerwany most. Zajebiście. Proszę bardzo, teraz musimy... What the f... Widzieliście, on prze przebiegł przez drzwi. No to super. Ale sobie, ale zlamiłem. Dobra, czy ja mogę się przełączyć na Trevora? Mogę się przełączyć na Trevora. Eee, la la la. Czy jest tu jakaś, kurde... Jest jakieś auto? Nie ma żadnego auta. Chciałem sobie pojechać do Franklina, ale zwaliłem tą sprawę z tym, kurde, przyjazdem tędy. Jak tu jest zerwana, kurde, droga. Ale w sumie już za późno. Dobra, wejdziemy sobie tam jakoś na górę. Tylko chciałem sobie wejść tędy. I znowu wyjdzie odcinek ponad dwudziesto coś minutowy. Zajebiście. I dwanaście godzin renderowania? Ha. Super, zawsze tego chciałem. Przejdę, wejdę tędy? Wejdę. Się Franklin nie spieprzy. Okej, okej, okej. Okej, hops. Okej, okej. Dobra, tu, jak, tu już są jakieś samochody. Um, tylko jakieś normalne auto potrzebuję. A nie taki grat jak tutaj stoi. W sumie, w sumie, w sumie, czekajcie. Tutaj jest jakiś, jakiś samochód normalny. Rowerem nie będę jechał, bo rower jest beznadziejny. Takie drogi jak tutaj są. I powiem wam, ile jechania jest do tego. E, jechania mamy w ciul, ponieważ to jest tutaj aż. E, dobra. Pojedźmy sobie jakoś autostradą. Może tamtędy będą jechać jakieś samochody szybsze, to ukradniemy wtedy. Wow, ten łódkę wiezie.
I pewnie wyznaczyło mi najdłuższą trasę, jaką się dało, co? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że kurde nie. Idziemy sobie wykonać misję od Franklina, bo jak, jak słyszeliście przed chwilą, Lester mówił, że Michael gdzieś zaginął i ostatni raz jego karty było... Jego karty, jego w ogóle było widać w Los Santos albo na tym miejscu, gdzie mamy grób. I ten, czekajcie, zmienię sobie to radio. A nie, w sumie mam to radio co zawsze. Dobra. E, Boże, to Wayne, Wayne śpiewa, ja nie poznałem. Wham. Wayne, dobra, nie. To ci, co śpiewają Last Christmas I gave you my heart, but the very next day. Nie. Nie, dobra, nie śpiewamy, bo robię z siebie debila. Tylko jadę, jadę, jadę zrobić sobie misję, jak już powiedziałem, od Franklina i szukam jakiegoś szybkiego auta. E, bo szybkie auto dla mnie by było najlepsze. I tu jest ta najwyższa góra, którą sobie odwiedzimy pewnie w którymś odcinku, ale jeszcze nie mówię kiedy, bo jeszcze nie wiem kiedy. Wiecie, ale Amok. W sumie powinieneś odwiedzić już dawno tą górę. Wiecie, ja po prostu nie chcę sobie spoilerować. What the f? Ktoś się wpieprzył do wozu i wóz się zapalił. Dobra, serio nie ma żadnych szybkich aut, tylko same beznadziejne tiry i jakieś kurde beznadziejne samochody. Dobra, może wyprzedzimy, może wyprzedzimy. Lewą stroną zawsze spoko. Kurde, mamy słabszy samochód od tego tira, a on jest szybszy. Znaczy, ja jestem szybszy od niego. Dobra, tędy, tędy. Dobra, jest jakiś kawałek drogi, takiej prostej, więc można przyspieszyć. Tylko chciałem mieć jakieś szybsze auto, bo wiecie, szybsze auto zawsze szybciej, szybciej się rusza. Proszę bardzo. Na lewoskręt. Czy tutaj ktoś jest? Jest i oczywiście korki. Znowu lewą stroną.
Hello everyone, Cara here, taking you through a little bit of magic.
Znaczy prawą. A powiedziałem lewoskręt?
We're going to have a great time.
Prawoskręt.
These beats are amazing.
Lewo to w tą.
My head's just exploded.
Debilu! No i jak tu, kurde, nie kochać tych ludzi w tej grze? I mnie spowolnił jakiś czas. No i mi się rozpędzę znowu do takiej prędkości jak wcześniej. Dziwne, że takie auto dobre nie, nie jeżdżą, chociaż w sumie widzę, widzę kilka. Znowu jakaś muzyka w radiu, która mi się nie podoba. Radio Los Santos. Black Flag. Wow, Charlie Fathers. Poop. El, El Cocaino, lol. O, jakieś takie murzyńskie hity. Murzyńskie, lol, jak to brzmi.
Every one of them.
Nigga, nigga hity. <laughs> What the f... The Floyd? Proszę bardzo. Wow! A, przypieprzyłem prawie. A czas jechać tędy i się śpieszyć. My już tam jedziemy sze- prawie sześć minut. Ja zamiast od razu pomyśleć sobie, wiecie, on zadzwonił do tego i zawrócić i jechać w tą stronę, to dałem sobie spokój. Tędy mam jechać, nie tamtędy. Spoko, mam jechać do góry. Dobra, aby teraz się tylko nie spierniczyć gdzieś. W sumie nie wiem, po co mam jechać do góry, a tu gdzie prowadzi. W sumie sam nie wiem. What the f... Wygrałem tyle i nie wiem, gdzie dół prowadzi. Jadę na tą kurde... No. Teraz z drugiej strony ich wyprzedzimy. Proszę bardzo. Jak się ładnie wyprzedza poboczem. Chociaż w prawdziwym życiu tak bym nie wyprzedzał. To nas odbije. I będzie mieć obite ryje. Dobra, dojeżdżamy, już trzy kilometry zostało. Powinienem to przejechać w paręnaście minut. Znaczy w minutę. Mam nadzieję, że w minutę się wyrobię. Dobra. Franklin, dawaj buta. Dawaj buta, buta. W sumie nie twojego, tylko dawaj buta w kurde w gaz. Ja chcę tam dojechać. To szybko. Wow, się przycisnąłem. Dobra. Rozwaliłem jej oponę, ale to... Kurde. Fajnie to zrobili. Tędy muszę wyprzedzić, bo to tędy bym się nie zmieścił. Okej, jeszcze zostało nam dwa kilometry, piętnaście metrów. I siedemset... Nie, siedemset to jest siedemdziesiąt. Wow, ale farta miałem, jak przy nim przewaliłem w tamto. Dobra, czas tędy wyprzedzić. Prosto, prosto. Kolesiu! Dobra, trochę go zrzuciłem z trasy, ale no. Jechał jak debil. I był debilem, że nie dał się wyprzedzić z tej strony, no ale w sumie ja nie wnikam, jak on jeżdża tutaj. Dobra, jeszcze kawałek trasy. Koleś zni... Właśnie, znikaj. Pembe. Jaki fart! Przecisnę się, dobra. Jak ja jeżdżę zarąbiście. Się przecisnąłem w ostatnim momencie przez dwóch kolesi. Epicko. Yo, nigga. Yo, nigga, nigga. Yo, nigga. Nigga, nigga. Ja to tak słyszę. Yo, nigga, nigga, yo, yo, nigga. Dobra, dojechaliśmy. Wreszcie po takim długim czasie dojechaliśmy na miejsce. Ja pierdzielę. Tyle jechać z tamtej strony. Sami zobaczycie sobie od razu, ile czasu zajmuje przejechanie z jednego miejsca na drugie. What the f...
Shut the fuck up! Thank you.
Uuu. Jest i Trevor.
Oh, my N-word, huh?
I będziemy pewnie szukać Michaela, co?
What's up, homie, huh? Oh.
What is, is that how you act, huh? When a, when a friend makes a mistake?
Jego chyba jeszcze trzyma ta marihuana.
Oh, really?
Man.
Oh, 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 so what, it's just
Marihuanina.
<laughs> No, man.
me getting hurt? Is that funny? Huh? Well, fuck you! I'm gonna put you in the fucking ground, you laugh at me again.
Man, calm down.
I have met a lot of assholes in my life, but you, oh, you're not long for this world if this is the way you fucking act. You little jumped up motherfucker!
Uuu.
Look, how about this, man? Calm down. It was funny at first, man. I made a mistake. Unfortunately, man, you failed. It was funny, all right?
I,
I apologize.
It's too late, apologize.
I accept your apology. Okay? All right, so let's hug it out. Mm-hmm.
Uuu.
Ah! Ah! <laughs> Right?
Dał się wyrobić.
Yeah, I fucking gotcha!
So you funny, huh?
Oh, fuck, no, I'm not funny. Fucking asshole! Oh, fuck. I, I had a difficult childhood.
Damn, man, you all right?
Just, I'm, I'm just fucking on edge, you know?
Przez Michaela.
I love you, right? But I would have,
Jasna cholera.
I would have just fucking...
Look, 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 man. Lester said you had some information for us about Michael.
Michael, fuck Michael, I hope he's dead.
Man, I know y'all two, man.
Dead.
Come on, man. You two had beef before. But what the fuck happened in North Yankton? Somebody pinched him, man. Who?
My friend Ron met these Chinese assholes. They're from Yangshan in China. We had some problems. They mistakenly thought Michael was a human being and kidnapped him.
Yeah, and now it looks like they holding him somewhere in the city.
Uuu, porwali go.
I guess.
Come on, bro.
Well, go fuck yourself. You want that piece of shit, that's your fucking business, all right? He's dead to me, all right? And chances are, if and when I see him, he's gonna be dead to everyone else as well.
Czyżby się znienawidzili?
Hey, come on, bro. Don't do that.
You're pushing your luck, pal. What was that? What? What was that? Uh, nothing. Ah!
<laughs> Teraz będzie się na każdym wyżywał.
Everybody! Assholes!
Czy on go zabił? Tak, chyba go zabił.
Hey, it's me.
What did Trevor say?
Man, Michael's being held by a Chinese crew because of Trevor.
Stoję na kolesiu.
The irony isn't lost. I'm sending you an app for your phone, but Michael's cell just came back online.
Otrzymano aplikację Trackify. Trackify.
This will track its signal. It'll work better the closer you get. Be careful.
Sure.
Uuu, będziemy mieć aplikację, ale jaja.
Uuu, przenosimy się na, na Michaela.
Told you, he ain't my G-Lab.
Don't try to persuade me you're not lovers.
He's laughing at you, you fucking idiot. You're making a mistake.
It costs a lot of money to track you down. I had to call in every favor I could in the Midwest. And then you kill several good men. Good day, huh?
Good day. Good fucking day to you!
Kill him. Trevor Phillips isn't coming.
Whoa, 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 whoa.
Uuu, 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 uuu.
Where's your humanity?
Przełącz się na Franklina. Okej. Ja no przecież się przełączyłem. Ja pieprzę. Znajdź miejsce pobytu Mike, e, tego. E, aplikacje, gdzie są aplikacje? Aplikacje. Trackify. Szukanie. Szybko, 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 szukaj, szukaj. Cel znaleziony. W którą stronę? W tamtą, dobra. Eee, Gdzieś w tamtą stronę jedziemy. Dobra, jedziemy w tamtą stronę. Dobra, mam nadzieję, że to niedaleko. Bo jak tak, to mi zabier zapierdzielą Michaela. O, o, to gdzieś w tamtą stronę. Nie, nie chcę zjeżdżać na dół. Nie chcę zjeżdżać na dół. Chcę jechać tędy. Dobra, w sumie jedzie pociąg, ale ciul. Przejeżdżam. Dobra, dobra, dobra. Gonimy, gonimy, kurde. Trzeba się śpieszyć, bo nam zabiją Michaela. A jak nam zabiją Michaela, to będzie trochę problem. A jeszcze czasu mamy sporo, więc nie musimy się tak bardzo śpieszyć, no ale ja się wolę pośpieszyć. Dobra. Chyba cel skręca. O, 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 chyba go znaleźliśmy. Dobra, mamy go, mamy go. Jest tutaj gdzieś. Kolesiu, zjeżdżaj! No ja pierdzielę!
Hey, he's in this somewhere. How you get in?
Okej. Jest gdzieś tutaj. Okej, okej. Gdzie tu jest wejście? Gdzie tu jest wejście? Jest tu wejście z przodu. Okej. Mogę tędy wejść? Nie mogę. Kurde, mało czasu mamy, mało czasu. Tędy wejdę, tędy wejdę, proszę, proszę, żebym tędy wszedł. Dobra, czas wyjąć jakąś broń. Okej, mało czasu. Dobra, dobra. Czas ich pozabijać. Wlatuj ich. Uratuj Michaela. Spoko, już go uratuję.
You got an old white dude that don't belong to you.
Okej, ja się śpieszę, ja się śpieszę.
It's Franklin. Where they
Giń, frajerze! Trzymacie mojego kurde kumpla.
Hey, Mike!
Wy myślicie, że ja się, ja go nie uratuję?
Oh, goddamn fire! In case you ain't figured out, I ain't paying no ransom.
Debilu, giń! Dobra, nie chcę zginąć. Teraz chwila, chwila spokoju. Dobra.
Hey, what it got you, man?
Okej. Giń. Giń.
Where you at, bro?
Też nie zginąłeś. Giń. Giń. Giń.
Michael, dog, where you at?
Giń. Michael gdzieś na górze, co? Giń! O kurde.
Trevor don't give a shit about this motherfucker.
Okej, czekamy, czekamy, czekamy. Dobra, życie nam się odładowało. Można ich zabić?
Oh, oh, the machine's stuck, man!
Można, można go zabić.
Get here before it comes back and eats me! Come on!
Ich tu trochę za dużo jest.
I'm coming, man. Give me a sec.
Dobra.
You got the wrong guy here.
Chwilę, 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 okej, już mamy Michaela.
You want me to waste it, boy?
Giń, frajerze!
There's more guys coming from down there.
Uff.
Throw me a gun!
Aby rzucić Michaelowi broń. Masz.
Here the guys you was talking about. They got you locked down hard, homie.
Dobra. Gińcie, frajerzy. Dobra, przeładowuj, przeładowuj.
Yeah, it turns out they really want Trevor dead.
Ale się strzela dziwnie, bo ja...
Figure.
Strzałka... Nie, dobra.
Dog.
Okej, tutaj idą.
From the left, man.
What else am I gonna do?
Spróbuję strzelać w głowę.
Here comes some more.
Dobra, jedna, jedna. Próbuję strzelać w głowę, wiecie o co chodzi. Chcę załapać sobie headshotów. Ale chyba mi się to tak dobrze nie uda. Gincie, frajerzy!
Can you get yourself down?
Dobra.
Clear the corridor, then we'll get out of here.
Chyba idą stamtąd, co? A ja mam tam iść, dobra.
Damn, how many of these fuckers are there?
Gincie. O nie, kurde!
你想进去吗？
What the f... Gincie! Czy on się przestrzeli sobie, dobra. Na szczęście uratowaliśmy Michaela. Ucieknij z rzeźni. Spoko! Już, już biegnę. Mam jakieś inne bronie? Nie mam. Ale mam chociaż jakiś pistolet bez dodatków, kurde.
Hey, this way, come on!
Czekaj, ja sobie zbiorę jego... Nie, nóż mogę sobie zbierać, zebrać tylko.
Stupid sons of bitches!
Przełączę się na Franklina, bo on ma lepszą broń.
Hey, yo, beef with Trevor Phillips.
Witam państwo. Witam państwu, lol. Gincie, suki. Gincie. Dobra.
We just looking to get out of here, man.
Exit over here, man.
Dobra. Przełączmy się na Michaela, to wtedy się odładuje życie temu frajerowi. Znaczy, no, nie tak, nie aż taki frajer. Chyba uciekliśmy z rzeźni, co? Mamy auto, dobra.
Come on, let's go!
This is my rescue mission, dog. We going.
Okej.
I just want to get home.
I'm gonna get you there.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy do domu. Udaj się do domu Michaela. Okej. A ty weź tam ratuj ich. <laughs> A ten strzela do ludzi, kurde. Chce nas...
Man, they own us, Mike.
What the f...
I'll try and lose them. Just let me get my head right.
O nie, przebili nam oponę, super, zajebiście.
Man, you been kind of reckless, homie.
Przydałoby się ich... O kurde, to było skryptowane, to było skryptowane. Nie mogę tak po prostu ich zgubić. A nie chcę teraz zginąć, wiecie, o co chodzi.
Oh, shit.
Dobra, dobra. Jedziemy do domu. Bo tu są oskryptowane tak kurde punkty. Ja tutaj próbuję uciekać. Bez jednej kurde opony. Dobra, czas uciekać. Ja czy mogę... Nie, no oni nas gonią jak byk. Ale trudno się jeździ bez jednej opony. No właśnie, bo nas rzuca tak strasznie. I przydałoby się to kurde jakoś załatwić, żebyśmy... Fuck, bullshit!
Man, look the fuck out.
No niech wysiądą, to wtedy ich trochę zatrzymam w miejscu. Okej. Kurde!
Man, you been kind of reckless, homie.
Chciałem, chciałem kierowcę zniszczyć, wiecie, o co chodzi. A, palą się frajerzy! Nie, nie, nie dostaniecie mnie. Kurde! Wiedziałem, że w nas walną i zginął, no. Ja pierdzielę. Wiedziałem, że oni się palili. Ale no, że... Żeby mieć aż takiego niefarta, że oni w nas wjadą i akurat wybuchną w tym momencie, to jest trochę przesada. Ale proszę, żebyśmy od momentu uciekania ich, kurde, ten to od razu od momentu uciekania im przebije opony.
Come on, come on. Let's go.
This is my rescue mission, dog. We going.
I just want to get home.
Mogę na przykład w ten wsiąść?
I'm gonna get you there.
Siadaj. Dobra, czas ich trochę zgubić.
Fuck, they're coming after us.
Don't worry, dog. We drop it.
Go fuck with Trevor Phillips.
Okej, prowadź, prowadź. Prowadź, prowadź.
Just sit tight, dog, while I lose it.
Wiecie, jak się trochę trudno strzela. Jak się prowadzi i się strzela, to jest trochę źle. Ja mam jeszcze złą broń wybraną. Kompaktowy S M G.
Just let us go. What's it to you?
Aby zabić kierowcę.
Chill the fuck out. Calm it down. Turn around, you pricks!
Kierowca, dobra, zdjęty. Już nas nie będą gonić.
Just the easy part, man. Sit tight.
Okej, trzymaj się. Powinienem tak od razu zrobić. Bo nas już nie będzie gonić, bo już zgubimy ich, dobra.
Ah!
Uff.
Fucking D.
Franklin, baby, I can't thank you enough.
It's nothing. It's what friends do.
Yeah, not all friends.
From what I heard, yeah, maybe not.
Yeah, you heard right. Fucking Trevor. Guy freaks the fuck out on me. We're up there in North Yankton, right? And he goes off on one. He's about to kill me, Franklin. When these Chinese guys show up out of nowhere, then he runs, and the next thing I know, I'm back in Los Santos on a fucking meat hook.
Chciał cię zabić.
Well, you off the hook now?
Yeah, thanks to you. Say, how'd you find me?
Oho, źle skręciłem.
Did my family look for me?
Nah, bro. I think, I think they still away. Me and Lester thought something was up. Then I spoke to Trevor and he said the Chinese had you.
Trevor told you.
Shit, not willingly, but yeah, he told me.
Go fucking figure.
Man, he's angry at your ass. Way more than the normal middle-aged shit that y'all do.
Yeah, well, if he wants to have it out, Franklin, I got news for you. He knows where to fucking find me.
I saved your ass so you can kill one another? I thought we was in business together, the Union Depository.
Yeah, that might have to wait, bud. You're all right, though. You got that car thing in the meantime.
Actually, I don't got the car thing. We got the last ride and Devin Weston stung us on the fucking pay. He putting it in an investment fund.
Proszę bardzo.
Yeah, I sure.
Gdzie kurde wjechał mi w drzwi?
Hey, sure you don't want to come in?
O, jaki kurde pocięty!
This empty ass house? Dog, I'm depressed enough already.
All right. Well, listen, thanks.
Look, man, before you go, what the fuck happened up there?
I said, Trevor went crazy, tried to kill me. I got jumped by the Chinese.
Man, before all that, I'm talking about the feds, Trevor, this guy Brad, man.
I know what you meant. All right. Look, I made a judgment call. I don't know if it was the right one. I did what I thought I had to do. I had a young family, Franklin. I was running with a crew of crazy motherfuckers with nothing to lose. I saw an out, a future for me, for my family. I took it.
You took it? Man, you burned every motherfucker you've ever known.
It was that or die.
Ugh.
Look, I know it sounds cold. I don't expect you to understand it. Not yet, but you will. When you got ties of your own. Look, you wake up one day and, and your legs, they just give. You just can't run anymore.
Mhm.
All right, man, look. You watch your back, all right? When Trevor finds out you still alive, I don't know what the fuck he gonna do.
Don't worry about Trevor.
Uuu.
He's not gonna get near me. Hey, you watch your back. You hear me?
Dog, it ain't me he coming for.
Czy Trevor ma problemy psychiczne?
We straight. It's you, dog.
Przez Michael.
It's you.
I'm just saying.
Czy będziemy kierować Michaelem czy Franklinem? Chyba Michaelem, bo widzę, że przychodzimy w to, do domu. Ach. Michael się pewnie cieszy, że wrócił do domu. Tylko że szkoda, że jego żony nie ma. I syna, i córki. Bo się wyprowadzili. Dobra, pogania nam, kurde, grę. Ukończono. Świeże mięso. Limit przełączania cztery. Czy ja przełącz-, limit przełączania, kurde, powiększyłem sobie? Dobra. Eee, zobaczmy, co tam dalej będzie. Obmył się, ale ma jakieś siniaki jeszcze na głowie. Okej, ale w tym momencie zakończymy sobie odcinek, gdyż dobiło nam już tam dwadzieścia sześć minut raptem. I jeżeli wam się podobało, zostawcie łapę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jeżeli jesteście pierwszy raz, więc do zobaczenia i na razie. Cześć!